Lato sprzyja rowerzystom, dlatego sprawdziliśmy, co bielszczanie sądzą o systemie rowerów miejskich B B Bike.
Dobre udogodnienie w sposobie przemieszczania się po mieście. Do dwudziestu minut rowery są bezpłatne.
Bardzo porządna rzecz i bardzo przydatna dla wszystkich. Każdy może po prostu wziąć i rower sobie wypożyczyć i wyjeździć.
Podoba się nam, chociaż jeszcze przyznam się, że nie korzystaliśmy, bo nie mamy takiej możliwości z dziećmi także, ale, ale pomysł jak najbardziej. Tylko więcej jeszcze ścieżek albo wydzielonych pasów dla rowerów, ale, ale jak najbardziej jesteśmy za.
Fajny pomysł, dużo osób, które nie mają rowerów, nie mają gdzie trzymać, mogą korzystać. Ceny są, myślę, że bardzo atrakcyjne, więc pomysł jak najbardziej trafiony. Myślę, że przybędzie jeszcze, mam nadzieję, że przybędzie jeszcze trochę więcej stacji, bo w niektórych częściach miasta jeszcze by się przydały. Jeszcze troszkę w centrum, gdzieś przy sklepach, także można było gdzieś też podjechać do galerii, na rowerze, wrócić z galerii.
To jest fajny pomysł, zawsze, bo to nie jest droga sprawa i zawsze można skorzystać z tych rowerów.
Bardzo mi się to podoba, również jeżdżę na rowerze. No i żeby to było jak, naj, jak najwięcej tych ścieżek.
Dobra sprawa, że te rowery są, że ludzie mogą sobie pożyczać.
Myślę, że jest bardzo przydatny. Dzięki niemu mogę szybko dostać się w każdą część miasta i dla mnie super.
Dołożyłbyś gdzieś stacje rowerowe?
No, tak, myślę, że w rejonie Komorowic, bo tam tego brakuje.
Wady tego systemu?
No, czasami problem z wypożyczeniem i przeciążone stacje. Jak się przyjeżdża, to jest za dużo rowerów i trzeba dzwonić na infolinię i kombinować po prostu.
System rowerów miejskich dopiero się rozwija, jednak już teraz możemy korzystać z dwunastu stacji rowerowych umieszczonych w różnych częściach Bielska-Białej. Chętnych do jazdy nie brakuje.
Polecam wszystkim ten środek transportu, bo można się wszędzie wszystko szybko dostać i bezproblemowo.